Szczególne spotkanie, dwa remisy na początek mundialu w osiemdziesiątym drugim roku. Wiadomo, czas szczególny, bo to był wprawdzie już rozluźniony, ale jeszcze stan wojenny. Olbrzymie oczekiwania, wiadomo, w kraju kibiców, żeby ta Polska zaistniała, tymczasem Polacy nie strzelają żadnej bramki.
Oczekiwania do zespołu narodowego reprezentacji polskiej były ogromne.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że to jest ostatni nasz mecz i zdawaliśmy sobie sprawę, że wygrywając jesteśmy dalej.
Pewnie, że była wielka niepewność, był, jak to się mówi, wielki stres przed meczem, no bo zdawaliśmy sobie sprawę, że tylko jeden rezultat daje nam awans do dalszej gry.
Smolarek wjeżdża w pole karne, oddanie piłki i gol, nie! Poprzeczka, Kupcewicz i jeszcze Kupcewicz, zablokowany strzał.
No i spotkanie, które do przerwy jest spotkaniem bardzo podobnym do tych dwóch meczów, kiedy znowu nie ma bramki, kiedy nie ma strzału, który, który daje nam prowadzenie w tym meczu. I w szatni podobno była taka sytuacja, że nie wytrzymał Zbyszek Boniek. Wziął butelkę od, z wody mineralnej, roztrzaskał ją, żeby gdzieś pobudzić tą ekipę, gdzieś wyzwolić w niej sportową złość i rzeczywiście zaczęło się. Ta druga połowa była po prostu koncertowa, fenomenalna.
I Peruwiańczycy. Szansa, Kupcewicz, proszę Państwa, Smolarek sam na sam, gol! Gol, proszę Państwa, wreszcie!
Klepa, wrzutka, uderzenie, wycofanie piętą pod poprzeczkę, wyjście bramkarza, moja bramka, gdzie wyszedł na, na trzydziesty, na dwudziesty metr. Ja mam tak ordynarnie takiego rogalika, tak patrzyłem, jak ono sobie pyk, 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 pyk do brameczki zdąża. Nie było szans. Czy się taki nie narodził, żeby piłkę uderzoną, <laughs> powiem, dogonił.
No i jak się tam worek zaczął rozsypywać, no to jedna bramka była ładniejsza od drugiej.
Ziemi gol trzeci! Zbigniew Boniek! Gol! Krótko do Bońka, Boniek do Buncola, cudowna akcja! Gol! Gol, proszę Państwa!
Pamiętam, jak przeżywałem każdą z bramek, to, że żeśmy jedną stracili, to nie miało już żadnego znaczenia. I to był taki przełomowy mecz, jeśli chodzi o biało-czerwonych w tym mundialu. Euforia po meczu. Fantastycznie wszyscy zareagowali. No też taki epizod, gdzie Zbyszek Boniek w tym meczu podbiega i krzyczy do dziennikarzy. Ale to była taka jego, no ja wiem, odpowiedź na to wszystko, za co był krytykowany. Na zarzut, że nie angażuje się w grę w polskiej reprezentacji, na to, że już jest zawodnikiem Juventusu, że to nie jest ten Boniek, który był.
Moja, byłem najbardziej krytykowanym zawodnikiem w polskiej ekipie. Dochodziły mi także głosy, że już mi się specjalnie w piłkę grać nie chce, gdyż mam podpisany kontrakt i chciałem podziękować za liczne dowody sympatii przede wszystkim kibiców z Polski, którzy przysłali mi kilka telegramów i w ten sposób Podtrzymali na, mnie na ducha, poza tym ja sam nie jestem taki miękki, żebym po dwóch meczach nie najlepszych, prawda, się załamywał. Cieszę się, że mecz mi wyszedł.
No on poleciał, bo tam dziennikarze polscy siedzieli. No, tam takie trochę padły niecenzurowane słowa, yy, jak pokazywał do tych dziennikarzy, że teraz to możecie mnie, <clears throat> yy, jak strzelił tą swoją bramkę.
Gdzieś tam we mnie ta, ta złość sportowa e, kwitła, nakręcała się, chemia się nakręcała, ten kołowrotek rósł, rósł, rósł. No ja pamiętam, że tak prawdę powiedziawszy w tym meczu tak, bramka Buncola miałem swój udział, bramka Laty miałem swój e, udział. Sam strzeliłem e, następną bramkę.
No to był szczególny mecz, który no, na stałe wpisał się w historię futbolu, w historię naszych występów w Mistrzostwach Świata.
Znakomity występ zespołu polskiego, gdzie Peru nie miało żadnych szans.